Cześć Wam, mam przed sobą czapkę, ale niezwykłą czapkę, bo ma ona wbudowaną latarkę L E D, składającą się z pięciu diod L E D. Jest to czapka zimowa polskiej firmy Jaxon, czy jak to woli Jaxon. Tutaj mamy pięć diod. Włącznik jest tutaj z tej strony. Tutaj mamy rzep. O. Baterie są niezałożone, także zaraz je założymy. Ok, baterie są założone. Tutaj jest włącznik. Naprawdę jest to bardzo prosta konstrukcja, ale świetnie spisuje się w terenie. O, i tu idzie jeden kabelek, idzie do diod. O. Jak widać, świeci naprawdę nieźle. Zaraz pokażę Wam, jak świeci w terenie. Jak widać, czapka spisuje się nieźle. Ja kupiłem tą czapkę z myślą o bieganiu i ogólnie o jakiejś, uprawianiu jakichś sportów e, wieczorowo, kiedy jest, jest już ciemno. Jak widać, spisuje się ona, jak już wcześniej powiedziałem, bardzo fajnie.
Wbrew pozorom ten pasek z diodami w ogóle nie rzuca się w oczy, tak jak <laughs> widzę tutaj na filmie.